Siema widzowie, w tym filmie wbiję lumi na tysiąc puch, czyli na max rangę. Jak widzicie, tutaj mi brakuje dosłownie ośmiu puszek, więc to jest jedna gra mnie od tego dzieli. Zostawcie łapę w górę i suba, bo lecimy po pięć koła, bo chciałbym w końcu mieć tego content creatora. Jeszcze z takich ogłoszeń parafialnych to wbijajcie na Discorda, bo tam za niedługo się rozpocznie event wielkanocny, gdzie będą fajne nagrody do zgarnięcia, więc serdecznie zapraszam. Dobra, przejdźmy sobie do pierwszej giery. Nie mam nadzieję, że ostatniej, a nie, że to się przemieni w pięćdziesiąt kolejnych dosłownie, bo mnie chyba coś trafi. Ogólnie pojawi się też odcinek z wbijania Golda trzy na lumi, tego też wyczekujcie, no ale to trochę dłużej zajmie, bo niestety ten Daily Cup na sześć koła to jest masakra. Dobra, zrobimy sobie coś takiego, żeby w miarę dostał jakiś damage. Ej, wpadnie? Nie, nie wpadło. Ale dobra, mam pierwszego gola. Nie no, z takim składem co ja mam tutaj, to raczej to jest już winek. Mogę już śmiało stwierdzić, że raczej już jest tysiak. Ej, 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 ty, halo, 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 kolego, uspokój się, co ty, ziomek. Dobra, zrobiłem S. Ogólnie napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli live'y z wbijania dwóch tysięcy na lumi. To coś pokminie, coś pokminie, nie? Tylko no musicie dać znać, czy byście chcieli coś takiego. Ej, no jak on to by trafił tym. Dobra, nie, nie, nie. Nie, jakie gówno. Trzeba się skupić, no bo ja bym chciał to wygrać jednak już mimo wszystko. Dobra, złapałem go, chodź tu. Nie, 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 nie pójdziesz tam, nie pójdziesz tam, nie pójdziesz tam. No kurde, on może to strzelić. Dobra, do widzenia, G G. W końcu, jeszcze pięć jeden. Max ranga na lumi. Dobra, widzowie, jak widzicie, mam na niej tysiąc trzy pucharki, bo tutaj no grałem trochę, ale mi się trochę spadło, ale możemy w sumie wejść w te lokalne i zobaczyć, który teraz jestem. Jestem sto siódmy, ale mnie to jakoś tak nie satysfakcjonuje. Trzeba zrobić wina w tym momencie, to tak to będę czterdziesty trzeci w Polsce. No tak jak wam powiedziałem wcześniej, napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli live z... znaczy live, live z wbijania lumi na dwa tysiące. Dobra, tam jest Fang, Mortis i Jackie. Kurde, no ta Jackie teraz będzie tam się kampić. Oj, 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 no to mi się nie podoba, jak sobie ten gagatek używa tego swojego super gadżetu. Dobra, ale mam ulta, więc no ja to jakoś wybronię. Dobra, ty się zatrzymasz, koleżko. Czemu on go nie zabił? Ja tego nie rozumiem. O kurde, no to jest lipa, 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 to jest lipa. Ale okej, jakoś wybronione, jakoś wybronione, nie wiem jak, ale jakoś się udało. Ten El Primo odciągnął ją, także o tyle dobrze, o tyle dobrze. No ale ja mam upośledzonego Mortisa w teamie oczywiście, bo nie, ja nie mogę mieć kogoś normalnego, tylko ja muszę mieć z jakimś upośledzeniem umysłowym dosłownie. Dobra, mamy gola, mamy gola, mamy gola, mamy gola, mamy gola. Damy radę, damy radę. Super mega teamem, on jest naprawdę przepotężny. Dobra, do widzenia, do widzenia, do widzenia, do wi- Nie, no co on zrobił? Co to miało być w ogóle? Jej, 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 kolego, uspokój się. Dobra, ty jedziesz Jackie, nie? Aha, no to niezły ult wam powiem. Dobra, no on to ma. czterdziesty czwarty.